Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy jesień, ostatni okres, gdzie możemy coś zrobić naturalnego dla naszych gołąbków. Trochę mam tu, jak widzicie, rekwizytów, trochę jakiejś zielenizny, ale to wszystko jest z sensem. Zaraz Wam wytłumaczę, gdyż cały czas pracujemy z octem. Koledzy, ocet zrobić nie jest taka prosta sprawa. Na przykład mam tutaj ocet, który jest z miętą pieprzową. I to jest zrobione, ta mięta pieprzowa jest zastosowana w okresie produkcji. To znaczy ocet jabłkowy, może nie tak ocet jabłkowy, jabłka, w zestawie, prawda, gdzie odbywa się ten proces, dodajemy mięty pieprzowej, ale możemy dodać na przykład mniszka. Możemy <clears throat> dodać inne zioło, które jest, <clears throat> przepraszam, bardzo zapachowe. W jakim celu? Jeżeli to się, prawda, zrobi takich wariantów kilka, to można później dla siebie, prawda, zrobić kompozycję smakową, czyli dodawać mięty pieprzowej, mniszka i próbować do takiego etapu, kiedy to nabierze odpowiedniego dla nas smaku. To nie jest prosta sprawa, to można się tym bawić, prawda? No, jeżeli to będą zioła cały czas, no to ono będzie bardzo wzbogacone, jeżeli chodzi o jego zastosowanie. Tak widzicie, chociaż to ma miesiąc czasu, a już się robi tu u góry, widzicie, matka, czyli to za pół roku to w ogóle będzie takie grube na pół centymetra, taki kożuch. I to świadczy o tym, że tam jest dużo octanów. To wam tyle, jeżeli bym o tym chciał powiedzieć. Ale koledzy, to nie jest koniec tego wszystkiego. Tutaj mam na przykład macerat zrobiony, widzicie, krwisto-czerwony, praktycznie bordowy taki kolor, ale to jest z bzem czarnym zrobione, prawda? No, natomiast można również doskonale zastosować, prawda, ocet jabłkowy i do tego dokładamy czarny bez, prawda? I stoi to 3 tygodnie. Jeżeli już mamy na przykład takie coś lub takie coś, prawda, to co dalej robimy? No dalej robimy, <clears throat> dodajemy Dodajemy miodu. Miód, no miód wielokwiatowy, zwykły miód, tam nie trzeba jakiejś super miodu, prawda? Dlatego, że <clears throat> dalszym etapem, już zaawansowanym etapem, to jest proces, który się nazywa oksymel. Proces, koledzy, trwa około miesiąca, czyli my do octu jabłkowego najpierw dokładamy zioła lub warzywa i to wszystko stoi około 3 tygodni, odcedzamy to i dokładamy wtedy miodu. I to stoi miesiąc czasu około i ten proces tyle trwa, prawda? Te wszystkie enzymy zaczynają ze sobą współgrać. Dopracowuje się po prostu taka struktura bardzo szlachetna tego octu jabłkowego. I jeszcze raz, to się nazywa proces oksymel. Koledzy, żebyście to wiedzieli. No ale ja nie wiem, czy ktoś się chce z was bawić tym wszystkim. No ja się bawię, dlatego że to ma głęboki sens. To wszyscy w domu pijemy, jemy, pijemy nasze gołąbki, prawda? A to nie jest rekwizyt, przepraszam. Koledzy, teraz tak. Pokażę wam w rzeczywistości, jak ja to wszystko robię. No po prostu robię to tak, jak tu widzicie. Tutaj mam miętę pieprzową i oregano, i lubczyk. No to jest po prostu ścięte, prawda? I melisa. No i to po prostu najprostszym sposobem, jaki można, to po prostu ubijamy to do środka, ile tego wlezie, prawda? No oregano jest, no wiadomo, jakie wspaniałym ziołem jest to oregano. Prosty proces, który zawsze polecałem, ale nigdy nie pokazywałem, a teraz po prostu widać już, jak ja to robię po prostu. No, zwyczajnie, najzwyklej, jak tylko tutaj mam szałwię. Zobaczcie, szałwia, ścięta normalnie szałwia. Walę teraz tą szałwię do tego słoja. Ten słój nie wiem, ile to ma, tam parę litrów. Ubijam to wszystko. Tutaj mam jeszcze naciowy, nać pietruszki na przykład i nać selera.
Te naciowe, nie korzenne, no korzenne będę też zrobił. No tutaj mam koledzy chrzan, no. Bo będzie też proces chrzanowy, prawda? To po prostu będziemy to prezentować jeszcze tego, z tego całego procesu. Świetna to jest po prostu sprawa. No i co teraz, koledzy, to robimy? Robimy tak. Mamy ocet, ale ten ocet, jak widzicie, blady, to jest zwykły ocet z tego roku. Prawda? On jeszcze nie dojrzał. On zmieni kolor później na kolor taki bardziej żółtawy, brązowawy. Nic tutaj więcej nie robimy, bo jeżeli robimy ziołowy, to ziołowy i on będzie dobry w smaku. Nie chcę dodawać tutaj czosnku, bo ja dodaję dla czosnku, bo to będzie dla ludzi, prawda? To dla nas. Natomiast jak dla gołębi, to ja jeszcze dodaję imbiru i czosnku, cebuli, prawda? No ono zepsuje smak, tak dla ludzi, prawda? Natomiast no, gołębiom myślę, że to nie przeszkadza, ja tak myślę, ale może im też przeszkadza. <laughs> To nie wiem. No i koledzy, podaję to. No gówno się robi od razu, no kapitalne, no po trzech podaniach to widać znakomicie różnicę. No ja tam nie widzę u siebie wielkiej różnicy, dlatego że ja to stosuję już tyle lat i te gołębie cały czas są w tym procesie. Ale ktoś, kto nie stosuje, a poda po prostu takie coś, no to jest super sprawa i od razu widać różnicę. Zresztą ci, co ode mnie tam pobrali, to zauważyli od razu i oczywiście z tym się zgadzają. Koledzy, to by było tyle, jeżeli chodzi o te maceraty, oksymele. I teraz, tak jak mówię, będę do tego tutaj właśnie dodawał miód. Miód, którego nie mam, bo ja nie mam pszczół i ubolewam nad tym i myślę, że będę już sobie organizował coś w tym kierunku, żeby mieć swój miód, prawda, i wykorzystać ten miód w dużej mierze właśnie do tych oksymeli. No, trzeba będzie kupić. Ja już tam zrobiłem dla siebie jeden oksymel. On jest dopiero tydzień czasu. No, ile się dodaje tego miodu? No tego miodu po prostu trzeba dodać około 1/4. Czyli gdzieś tyle tego miodu. Czyli tu wchodzi, to jest 5 litrów, no to gdzieś litrowy taki 0,7 trzeba dać, prawda, żeby to miało sens. I ja wam mówię, że później, ja w ubiegłych latach taki oksymel zrobiłem sobie i robiłem już wcześniej, wcześniejsze lata, to po prostu jest no tak super sprawa, no po prostu, tylko że trzeba odczekać rok czasu, żeby to naprawdę naciągło. Czyli ja mam na przykład z lat wcześniejszych korzystam w teraz, prawda? Teraz robię, żeby to korzystać w przyszłym roku. Bo to po prostu musi dojść taki proces tej fermentacji, on musi się zakończyć. To jest tak samo jak wino. Wino też jest lepsze, jeżeli jest starsze. To tak samo jest z octami. Koledzy, jeszcze ja bym chciał jedną rzecz wam zwrócić, jeżeli chodzi o gołębie. Mam gołębie w dużej mierze zimbredowane właśnie na tą linię Schellensa gołębi przez Bogdana Glenca. Koledzy, jeżeli chodzi o te gołębie, to podam wam przykład, który może wielu zdziwić, a jednocześnie zadać wiele pytań. Ja sobie też takie pytania zadaję i o czym mówię, to wam zaraz wytłumaczę. Ja tu mam samiczkę, którą gdyby mi ktoś dał, a nie wiedział, co to jest, to wam przysięgam, że od razu bym właścicielowi oddał i koniec, kropka. Tu nie byłoby żadnych dyskusji, bo po prostu ona, ta samiczka, jakichś walorów cudownych nie ma. A szczególnie ma fatalne skrzydło. Koledzy, to jest skrzydło kurze, takie słabiutkie skrzydło. Natomiast jest to gołąb uciągnięty w ścisłej linii, prawie imbred, od wielu lat, na który składa się po prostu linia olimpijczyka, czyli National 1, bo ten olimpijczyk 378 to był po prostu gołąb uciągnięty w linii na Nationala 1, prawda? Jeżeli się z czasem po prostu te gołębie imbreduje, to one dostają takie skrzydło fatalne.
Protoplasta mojego gołębnika z 06 roku, słynny już gołąb 2954, był też przez wszystkich dyskwalifikowany, nikt go nie chciał, bo on miał identyczne skrzydło. No w ogóle skrzydło to było coś fatalnego. Natomiast na długość to sobie zobaczcie, ono się kończy, te pióra tutaj, one nie wychodzą tak głęboko, ale wszystkie gołębie, które ona daje, to są z normalnymi, długimi skrzydłami, fajnymi, pięknymi skrzydłami. No nie można kolejny raz inbredować, prawda, bo one już tych walorów swoich no nie będą pokazywać, znowuż będzie tak to wyglądało. Także te wszystkie gołębie, które są zimbredowane z tej linii Nationala 1, z czasem po prostu mają taką wadę. Niemniej jednak geny tam są skumulowane niemożliwie. Jeżeli to się da do krzyżówki, to wychodzą piękne gołębie. No wychodzą wspaniałe gołębie. To jest właśnie przykład na to, że jeżeli się nie wie, co to jest, to po prostu trudno osądzić. Ja sobie zawsze tłumaczę to w ten sposób. Jeżeli na przykład byłem u starych hodowców w Wodzisławiu Śląskim w dawniejszych, dawnych czasach, prawda, oni nie stosowali inbredu jako tako i byli w stanie ocenić tego gołębia, bo to były gołębie zawsze uciągnione w krzyżówce. No to takie wiadomości mieli i tak to stosowali. To było z dużym sukcesem, no ale pracowali już na materiale bardzo dobrym. Więc jeżeli według ich teorii z takim skrzydłem, to oni eliminowali takiego gołębia od razu. Prawda? No, bo ciągle myśleli, że to były gołębie z krzyżówki i takie się rzucają, prawda? Co prawda, ja muszę powiedzieć, że miałem już kiedyś opowiadałem o takim z tych właśnie gołębi, tylko wcześniejszym, w 09 roku nabytym, wyrzucił się właśnie jeden gołąb właśnie z takim kurzym skrzydłem. W ogóle katastrofa. Duży gołąb z takim właśnie skrzydłem, ale to nazywali go bomba. To po prostu gołąb jak lądował, to pół gołębnika się trzęsło, bo tak ciężko lądował. Ale szybki był niemożliwy. On ciągle był w szpicy. W pierwszej dziesiątce to mało kiedy, żeby nie był, prawda? Ale to był gołąb krótkodystansowy, do 500 km to było niezawodne. Na 500 on już tym skrzydłem, prawda, nie umiał sobie poradzić. No i po prostu nie robił konkursu. Raz go posłałem, widzę, że on po prostu przyszedł, ale nie zrobił. No a 2 tygodnie wcześniej był trzeci w oddziale, prawda, na 4000 gołębi. No takie to przypadki bywają, dlatego nie zawsze piękny gołąb to już znaczy się, że będzie dobry. Ale piękny w olimpijskim standardzie to tak, to trzeba na to wszystko zwracać uwagę, bo to się liczy piękno i jakiś tam wynik, żeby miał, prawda, kilometry przelecane. No niemniej jednak ja Wam o tym mówię, gdyż można się bardzo poważnie pomylić. Tutaj nawet Bogdan Glenc mi powiedział, mówię, gdybyś ci kiedyś do głowy coś przyszło i tą samicę chciał sprzedać lub podarować albo coś w tym rodzaju, to pierwsze dzwoń do mnie, bo ja ją biorę z powrotem, prawda? No to jeżeli Glenc to mówi, to ja nie mogę to podważać, bo to po prostu no, nie ma najmniejszego sensu. Także pozdrawiam tu Bogdana, który tutaj te gołębie udostępnia wielu hodowcom. Co prawda mu obiecałem, że mu tam przyjadę i coś nakręcimy, tak się wybieram, to czasu nie ma, to coś się dzieje zaś. No i to tak to odkładam, odkładam, ale to musi nastąpić w końcu. Teraz znowu pierzenie, no to też nie będę jechał tam do niego i robił filmu, jak to wszystko takie wypierzone, że tam tego nic nie widać, a trzeba gołębia pokazać, prawda, jaki on jest i jego piękno, no ale on musi mieć pióra, no także teraz trzeba odczekać trochę czasu, żeby te gołębie w końcu doszły do siebie i będziemy prezentować tutaj, bo Bogdan chciał pokazać, po jakich gołębiach znajdują się u mnie te gołębie, prawda. No i jeżeli, koledzy, chodzi o gołębie stare, to wam powiem, jest dobrze, ale też nie bardzo, bo jeden z czołowych moich lotników, ciemny taki gołąb, który mi kapitalnie latał wiele lat na dalekim dystansie, też z tych Schellensów, po szczepieniu sarmowilem widzę, że nie uratuje go. Po prostu albo był coś osłabiony, albo zainfekowany i widzę, że ten gołąb nie przeżyje. Strata ogromna dla mnie, bo ja nie mam za dużo tych lotników na daleki dystans. No cały czas ludziom trzeba coś dać i to tak w końcu wychodzi, że sam nie, jestem bez butów. No i tak to się stało i w tym roku. No niestety ten gołąb szkoda wielka. No, szczepiłem przez ostatnie ileś tam lat tymi słowackimi szczepionkami i tam nigdy nie było problemu. Ale byłem u weterynarza i weterynarz akurat nie miał, ale mówi, no jest sarmowil, jak chcesz, to bierz. No to wziąłem ten sarmowil, poszczepiłem, prawda, te ostatni rzut młodych, a to, co zostało z tej szczepionki, to zużyłem na niektóre gołębie. Między innymi tego zaszczepiłem.
Niesamowita historia. Zresztą złamało mi dwa gołębie. Dwa gołębie, no ale ten drugi doszedł do siebie, prawda? A no to przy Sarmowilu to jest oczywiście możliwe. I gdybym szczepił cały czas całe stado tym Sarmowilem, to owszem, tam takiej sytuacji później już nie ma. Tam się gdzieś wytwarzają jakieś odpornościowe, że dalsze szczepienia tą szczepionką powodują, prawda, uodpornienie i w porządku jest. Natomiast nie ma takich sytuacji. Natomiast ja, jeżeli zmieniłem tą szczepionkę, to no, mam to dowód na to, że to kolejny raz trzeba z tymi sprawami bardzo poważnie uważać. W ogóle przestraszyłem się tak, mówię, jak mi jeszcze weźmie tych lotników, które są najlepszymi lotnikami, szelencami, jedne z czołowych w okręgu od wielu, wielu lat i nie tylko w oddziale, to po prostu byłem w transie. No niemniej jednak udało się, że one nie mają żadnych objaw. No chwała Bogu, że tak się stało. Koledzy, no tyle bym się chciał ustosunkować, jeżeli chodzi o gołębie stare, a co do gołębi młodych, to ja nie będę filozofował, ani nikogo pouczał. Nie jestem w tym specjalistą, nie uczestniczę we współzawodnictwie, to jest po prostu tylko wkładanie gołębi, żeby się wytrenowały na przyszłość. Dlatego spokojnie sobie tutaj z tymi gołębiami daję tam jakoś radę i nie przejmuję się tam niczym. No tak, taki proces u mnie jest. Te gołębie, które są zimbredowane na linię tego Nationala 1, to są gołębie, które na młodego mało co robią konkursy. One przychodzą regularnie, prawda, sobie i gdyby tam była w dobrych rękach, to oczywiście one by dobrze leciały, tak samo jak każde inne, które są wytrenowane. Niemniej jednak na podstawie lotów gołębi młodych, na tych gołębiach się można pomylić, tak jak na tej samicy. Po prostu, jeżeli on jest ten dobry, fajny, o odpowiednim oku, on tam mają specyficzne oczy, to są takie żółte oczy te z Nationala 1. Fajne w budowie, to trzeba trzymać i za 2 lata będzie niesamowitym lotnikiem. To się tyle razy sprawdziło, że te gołębie muszą dojrzeć. Jedną jeszcze, wiecie, koledzy, sprawą to jest to, co powiedział Andrzej z Michałem w Wiosnowie. I to jest prawda, bo to ludzie mówią coś, to oni wiedzą, co mówią, prawda? Ja się z tym zgadzam, ja to wiedziałem.
Przenoszenie gołębi rocznych z gołębnika do gołębnika, jeżeli one są oddalone od siebie tam 10-20 metrów, to to jest problematyczne, bo te gołębie, choćby były Super Porsche 911, to one po prostu tak samo nie będą dobrze lotowały. Gdyby one były w tym gołębniku, tak jak to kolega Mendrysa robił, bo nie wiem, czy dalej robi, czyli w tym gołębniku, z którego lotowały młode, one zostają, prawda, i one lotują dalej. Znakomita sprawa. Tak to powinno wyglądać. No niemniej ja takiej możliwości nie mam, prawda, z różnych względów. Ja te gołębie muszę przenieść o 30 metrów, prawda, i na te roczne gołębie ja wiem, że te gołębie mogłyby o wiele lepiej lecieć, no ich kręci cały czas na te inne miejsce, prawda, jeżeli nawet ich zasiedzę, są na jajkach, czy mają młodego, to samica zostaje, bo one dostają zawsze samice, które są zasiedziałe na tym gołębniku, a ten pieron siedzi przez całą noc w miejscu, gdzie lotowany był na młode, nawet go ten młode czy te jajka nie ściągają do tego. No nie wszystkie, bo niektóre się oblatują dobrze i tam coś konkursów robią. No niemniej jednak on się za roczniaka zasiedli, prawda, minie rok czasu, dopiero jak za 2 lata zaczyna ruszać ten gołąb, no dopiero pokazuje swoją jakość, prawda. I ja myślę, że nie tylko to jest u mnie tak, to u wszystkich innych będzie podobnie. Bo to nieważne, czy to jest Schellens, czy to będzie Meulemans, czy Jansen, to jest gołąb po prostu i koniec. No, z innych rąk i nic więcej, prawda? Żeby sobie nie myśleć od razu, że najgorsze, co może być, koledzy, co ja zawsze oceniają gołębia po uciągnie, weźmie od Mogilanego dwa gołębie, samca i samicę, uciągnie 4, zaczyna nimi lotować i na te gołębie mu nie idą, na przykład. Bo i on od razu osądza, że to są do dupy gołębie. Jest w wielkim błędzie. Jest w wielkim błędzie po prostu, bo to nie wiadomo, czy jego wina, czy one nie były zdrowe, nie były przygotowane odpowiednio, to jest raz. A po drugie, na podstawie gołębi młodych nie możesz nic konkretnego powiedzieć jeszcze. Trzeba trzymać tych gołębi, trzeba rozprowadzać i po kilku latach dopiero możesz coś niecoś powiedzieć. Natomiast osądzać gołębnik na podstawie gołębi młodych, bo uciągnie 4 gołębi, to nieważne, z czego by to uciągnął. Ja tutaj z tego Porsche 11, tam jeden z kolegów pokazywał mi, no takie full wypas, prawda, no te gołębie leciały tak jak każde inne, które miał wcześniej w gołębniku, prawda.
No i w porządku, ale ja wiem, że to jest super krew, prawda? I tam trzeba pracować dalej z tymi gołębiami i ona się czy wcześniej, czy później tam się wyrzuci porządny super lotnik. No, trzeba mieć tego Porsche z tego prawdziwego korzenia, bo tych Porsche to jest tyle, że na aukcjach tam się co drugi gołąb, bo dzisiaj się okazuje, że jest Porsche. No to jest 90% z tego to jest chłam po prostu, bo to są oszustwa, normalne, zwykłe oszustwa. Jakaś dziesiąta woda po kisielu to już Porsche. <clears throat> Przychodzi moda i jedziemy. Przedtem z bulkami wszyscy jechali, teraz się bulki skończyły. Porsche idzie tam, po Porsche będzie, nie wiem, super, super krak, prawda, takie pierdoły. Z tego nic w ogóle kompletnie nie będzie. No ale niech sobie każdy robi, jak chce. Ja o tym wiem, a kto nie wie, to niech doświadczy. Koledzy, no to dzisiaj będziemy imprezować zakończenie sezonu. Trochę kolegów zaprosiliśmy, może przyjdą, może nie, zobaczymy. Niemniej jednak Wam też życzę, żebyście już świętowali z nadzieją, że przyszły sezon będzie lepszy. Dzięki Wam serdeczne, pozdrawiam Was, do usłyszenia.